Ja się nazywam Michał Waliszewski. Ten program to Świat nie śpi na kanale i portalu W L C kropka P L. Moim gościem jest Jarosław Wojtas. Witam Cię, Jarku.
Dzień dobry Państwu, cześć.
Nasz dzisiejszy temat to Chiny. Chiny i Hongkong. Chiny wczoraj ogłaszały, że będą tak naprawdę przejmować Hongkong i włączać go realnie do swojego systemu. Cały czas mieliśmy jeden, jeden kraj, dwa systemy. Teraz przechodzimy już powoli do jednego kraju, jednego systemu. Całe, cała kwestia bezpieczeństwa ma być poddana Pekinowi tak naprawdę. To wywołało protesty tak w samym Hongkongu, które zresztą były już wczoraj usuwane, jak i w innych krajach na świecie, przede wszystkim w Stanach Zjednoczonych i Wielkiej Brytanii. Przypomnijmy, Wielka Brytania i Chiny w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku podpisały umowę, na mocy której Hongkong przez pięćdziesiąt lat miał być terytorium autonomicznym wobec Chin. To oczywiście tego typu umową można uznać za zerwanie tej umowy. Tego typu propozycją za zerwanie tej umowy. Amerykanie zareagowali dość stanowczo, podobnie widzę początkowo, że jest też taka reakcja ze strony brytyjskiej. Wiemy jednak też, że obecna administracja Hongkongu nie, kompletnie nie chce słuchać ulicy, która wygrała też ostatnio wybory na jesieni do rad municypialnych. To oznacza też, że właśnie poparcie ze strony samych tych władz zależnych od Chin, aby Chiny mogły dysponować tak naprawdę w pełni terytorium Hongkongu. Oddaję Ci głos, Jarek. Co myślisz na temat tej sprawy?
No ta sprawa, powiem szczerze, bardzo mnie zaniepokoiła. Rzeczywiście jest tak, jak powiedziałeś, że Chiny pod płaszczykiem walki z koronawirusem żądają wprowadzenia na teren Hongkongu swojego, swojej Agencji Bezpieczeństwa Narodowego i swojej jurysdykcji, to znaczy rzeczywiście zamiany aktualnej sytuacji na taką, w której będą mogły funkcjonować dokładnie tak samo jak na terenie Chińskiej Republiki Ludowej. To, tak jak powiedziałeś, w zasadzie zlikwidowałoby autonomię Hongkongu i tak naprawdę doprowadziło do sytuacji niezgodnej z aktualnie panującym prawem, ale najprawdopodobniej Chiny właśnie do tego dążą, aby w sytuacji epidemii, póki jeszcze społeczność międzynarodowa jest zajęta walką z COVID dziewiętnaście, żeby tak naprawdę wykorzystać to politycznie i w jakiś sposób przykryć ten temat ważniejszymi. Natomiast jeżeli stanie się dokładnie tak, jak planują to Chiny, no to będą na pewno poważne reperkusje ze strony państw zachodnich. Stany Zjednoczone już zabrały głos, sekretarz stanu Mike Pompeo wyraził się jednoznacznie na ten temat.
Powiedział nawet wprost, że, że może to doprowadzić do odebrania, odebrania tych, tych jakby nadzwyczajnych ułatwień, ułatwień w handlu ze Stanami Zjednoczonymi. Także może być to, Hongkongu oczywiście, także może być, może być tak, że to doprowadzi małymi krokami do po pierwsze likwidacji autonomii, po drugie do, <laughs> może nawet do jakiejś formy wojny, tak?
Hongkong.
A na razie widzimy wojnę gospodarczą, ale jakie będą konsekwencje, oby nie była to trzecia wojna światowa.
Tak, no właśnie też tak sądzę, to znaczy mamy w tym momencie wojnę gospodarczą, kwestię ruchów prawnych tak daleko idących, wychodzących już tak naprawdę poza to, że Chiny przez dłuższy okres tworzyły swoje wyspy, które tak naprawdę też były zupełnie pozaprawne, wychodzi to już na wojnę polityczną, stricte polityczną, taką, gdzie mówimy już realnie o przesuwaniu granic tak naprawdę siłą, tak wbrew wcześniejszym umowom. Nie powiem, to mi przypomina pewne lata, i to nie dwudzieste poprzedniego wieku, gdzie podobne umowy, gdzie była mowa, no powiem wprost, mi kwestia Hongkongu bardzo przypomina militaryzację Nadrenii. I jedna strona dokładnie działa przeciw tym porozumieniom, które były i próbuje zagarnąć pewne tereny i teraz dochodzi do takiego punktu. Co jest dość ważne, dzisiaj w nocy kilka, pojawiło się kilka dziwnych informacji. Tak jak ty zapewne za chwilę powiesz o tym, co my mówiliśmy przed programem, czyli kwestii lotów. Ja chciałem tutaj wspomnieć o tym, co zobaczyłem też w trakcie, kiedy my walczyliśmy z naszymi problemami technicznymi. I e, to jest kwestia, którą udostępniła marynarka wojenna z Stanów Zjednoczonych testów na Pacyfiku, testowania dział laserowych. Ja wiem, że to brzmi trochę jak science fiction, ale akurat prawda jest taka, że działa laserowe są już testowane od kilku lat i nie są aż takim nowum, jakbyśmy mogli o tym myśleć. Zresztą realne, realna broń laserowa była już używana do niszczenia pojedynczych punktów, tak, na, tak naziemnych. To nie jest już science fiction. Helikoptery amerykańskie są po części już wyposażane w tego typu broń, zdolne do tego. Oczywiście kwestią jest ładowanie tej broni, tak? No to jest główny problem. Przy czym ona zmienia trochę, zmienia trochę podejście do wojny i jej kosztów, ponieważ jeden pocisk laserowy, jeśli można to tak nazwać, to jest tak naprawdę uderzenie termiczne, które w bardzo szybkim tempie, bardzo szybkim tempie nagrzewa dany, dany obiekt. Ono kosztuje kilka dolarów. A pojedyncze rakiety, pojedyncze wielkie rakiety, takie jak rakiety Tomahawk, kosztują od kilkuset tysięcy nawet do dwóch milionów dolarów. Podobnie to, jak była kiedyś mowa o matce wszystkich bomb, która była zrzucona bodajże w Afganistanie, to jest również ogromny koszt pojedynczego uderzenia. To bardzo mocno zmienia nam, zmienia nam tutaj sytuację. Co możesz nam, Jarek, właśnie powiedzieć o kwestii Pojawią się w komentarzach pytania do nas, postaramy się na nie odpowiedzieć podczas głównego programu normalnie planowanego, który jest na piątek. Ten dzisiejszy program jest programem specjalnym z uwagi właśnie na wydarzenia ostatnich dwóch dni w Chinach i Hongkongu. Oddaję Ci głos, Jarek.
To, mm, sytuacja, o której powiedziałeś, rzeczywiście to jest sytuacja sprzed paru godzin, mianowicie prawdopodobnie, tak podają tak media, loty amerykańskich samolotów zostały zawieszone. Oczywiście nad Chinami zostały zawieszone, ale z tego, co tutaj wyczytujemy, nie z tego powodu, że to Amerykanie je zawiesili, tylko po prostu na teren Chin, w przestrzeń powietrzną Chin. Co to może oznaczać, mówiąc mniej dyplomatycznym językiem? No to, że jest to dla nich przestrzeń zamknięta. W związku z czym dlaczego zamknięta i jakimi konsekwencjami będą, będzie groziło przekroczenie przestrzeni powietrznej Chin. Oczywiście trzeba to zweryfikować, bo to jest informacja z jednego źródła poważnego, natomiast trzeba, tak, Reuters, proszę Państwa, no także <laughs> trzeba powiedzieć bardzo rzetelne źródło, tam nie ma pomyłek prawie w ogóle, nie cytujemy tabloidów, tylko cytujemy bardzo rzetelne źródło.
No Reuters, no nie ukrywajmy, Reuters to
Jeżeli jest to sytuacja, rzeczywiście taka jest sytuacja, no to proszę Państwa, właśnie ustał jeden z, ustała jedna z form kontaktów międzynarodowych Ameryki z Chinami, a być może dalej, tak jak to zapowiadał sekretarz Mike Pompeo, ustaną w ogóle te relacje i będziemy wtedy mieli do czynienia z relacjami politycznymi, a te w szmitowskim wydaniu prowadzą oczywiście bezpośrednio do problemów egzystencji, czyli mówiąc krótko, wojny.
militarny.
Wojny, no tak, tak.
Tak, dokładnie. Trzeba też przypomnieć, że Amerykanie ogłaszali, że osoby związane z nałożeniem nowego prawa, bo stwierdzić wprowadzeniem jest tutaj błędem, to praktycznie jest nałożenie nowego prawa na Hongkong, będą objęte sankcjami ze strony Stanów Zjednoczonych. I tutaj bardzo mnie interesuje, jak szerokie te sankcje mogłyby być, ponieważ oczywiście możemy mówić, że te osoby mogłyby nie móc wjeżdżać do, na teren Stanów Zjednoczonych, ale pytanie, co z ich firmami. Firm, większość firm tak zwanych prywatnych w Chinach jest tak naprawdę w rękach członków partii komunistycznej. To jest pewien rodzaj udawanego kapitalizmu, gdzie udaje się, że są to firmy prywatne, między innymi po to, by mogły działać na terenie Stanów Zjednoczonych, Unii Europejskiej, a następnie tak naprawdę wykonują oni polecenia, czyli ci właściciele tych firm wykonują polecenia zgodne z hierarchią partii.
Zgadza się.
I to partia, czyli de facto państwo, państwo w państwie można powiedzieć, decyduje o tym, co te firmy robią, co kupują, w co inwestują, niezależnie od tego, czy będzie to zysk, czy strata, ponieważ liczy się końcowy zysk Chin. I teraz, jeżeli Stany Zjednoczone podejdą do tego w ten sposób, to znaczy zaczną robić, powiedzą sobie prawdę, przestaną patrzeć na to tylko teoretycznie, to znaczy Te firmy teoretycznie są prywatne, więc mogą u nas działać. I mogą nagle powiedzieć Stany Zjednoczone, te firmy są państwowe i traktujemy je jak państwowe firmy. Pytanie, jak wtedy Chiny na to zareagują, ponieważ te firmy przecież działają także w Laosie, w Wietnamie, w Tajlandii i w innych miejscach, w których jest prowadzona produkcja na rzecz, na rzecz późniejszego eksportu do Unii Europejskiej i Stanów Zjednoczonych. Jak myślisz, Jarek, jak po pierwsze kwestia, kwestia relacji gospodarczych tutaj może wpłynąć na kraje ościenne całego konfliktu, czyli Tajwan, czyli Koreę Południową, Wietnam, Laos, Wielką Brytanię z uwagi na Hongkong, a także jaka może być realna reakcja Unii Europejskiej wobec tej sytuacji? To znaczy, czy Unia Europejska byłaby gotowa według Ciebie stanąć po stronie Ameryki, Wielkiej Brytanii w sporze Hongkong-Chiny?
Odpowiadając trochę od końca, uważam, że tak i prawdopodobnie właśnie tak się stanie, jeżeli konflikt, jeżeli dojdzie do eskalacji tego konfliktu. Natomiast bardzo ważne jest to, co powiedziałeś, że kluczowym do zrozumienia tej sytuacji jest rozstrzygnięcie kwestii sankcji gospodarczych i tego, w jaki sposób funkcjonują te chińskie firmy. I jak najbardziej zgadzam się z tą tezą, że mamy do czynienia tutaj z pozorowanym, pozorowaną gospodarką rynkową. To nie są takie firmy, które działają na przykład w Polsce, tylko to są typowe firmy fasadowe zakładane rzeczywiście przez funkcjonariuszy partyjnych lub dla funkcjonariuszy partyjnych, ale będąc świadomym tego monizmu w Chinach, że wszystko jest podporządkowane jednemu <laughs> centrum ideologicznie, gospodarczo i politycznie i w każdy inny sposób, w zasadzie wychodzi dokładnie na to samo, a więc naruszenie tych interesów może skończyć się tak, jak, że posłużę się taką zabawną ilustracją w firmie Laundromat, także no to nie będzie miły koniec współpracy.
No jest tutaj też kwestia...
To będzie, przepraszam, konflikt, który może się, może się przełożyć również na, na, na konflikt militarny, ponieważ zostaną naruszone interesy polityczne wewnątrz Chińskiej Republiki Ludowej.
To znaczy uważasz, że mogło, mogłoby dojść do jakiegoś ograniczonego buntu wewnątrz partii komunistycznej?
Tego, tego nie wiem. To powiem szczerze, że to jest trudno to przewidzieć. Natomiast na pewno część tych funkcjonariuszy partyjnych w związku ze stratami, które poniosłyby ich firmy, mogli, no, mogliby zostać w jakiś sposób ukarani. Niekoniecznie tak jak w tym filmie, ale na obozy pracy pełne są takich funkcjonariuszy Komunistycznej Partii Chin, którym się nie udało.
Właśnie, którym się nie udało. Ale też co mnie tutaj zastanawia, to jest kwestia tego, że to już jest kolejny konflikt, który Chiny tak naprawdę podejmują w ciągu ilu? Dwóch tygodni? Mieliśmy dwa tygodnie temu te dość dziwnie wyglądające starcie z żołnierzami Indii, prawda, na, na ich granicach. Od tej pory i Chiny, i Indie zaczęły budować tam rodzaj linii frontu tak naprawdę. Pojawiły się tam pewne, pewne instalacje wojskowe, pewna możliwość tego, żeby tworzyć bunkry i tym podobne kwestie. W tak zwanym międzyczasie, jeszcze wtedy jak mieliśmy program z Kacprem na temat właśnie tego sporu między Indiami i Chinami, mówiło się o tym, że kilka dni wcześniej Chiny namierzyły filipiński kuter, czy już teraz nie mogę sobie przypomnieć, czy to był filipiński kuter, czy jakiś okręt silniejszy, że się tak wyrażę, i był on namierzony w sposób, który, jak to opisano, pozwalał na wystrzelenie już w jego kierunku. Znaczy nie było to tylko takie namierzenie, jak to bywa między samolotami, które na przykład lecą w nie tym kierunku, ale już była realna możliwość ostrzelania tego, tego statku filipińskiego. A przecież Filipiny teoretycznie za Duterte zaczęły łamać trochę ten porządek obrony amerykańskiej, tak? Tego pierścienia, który miał tam powstać. Powoli się zaczynały z tego wycofywać. Jednocześnie teraz ta zapowiedź wobec Hongkongu, pojawiły się jakieś, no powiem to, no dobrze, powiem plotki, ponieważ nie chcę tutaj mówić, że to jest bezpośrednia kwestia, także można było się na to powoływać, ale mowa o tym, że to jest też w pewien sposób groźba wobec Tajwanu, tak? A przecież w Tajwanie wygrała opcja proamerykańska, tak naprawdę ta, która chce być suwerenna wobec Chin, tak? Oddzielona od całości. Czyli mamy Tajwan, mamy Filipiny, mamy Indię, mamy Hongkong. To są cztery konflikty rozpoczęte w ciągu dwóch tygodni. To nie wygląda na przypadek, szczerze mówiąc, bo tutaj były też ruchy chińskie. To nie tak, że oni byli tylko prowokowani w jakiś sposób, prawda? Jak myślisz, z czego może to wynikać?
Być może właśnie polityka chińska przestawia się na bardziej ofensywną i Chińczycy będą wykorzystywali póki co zasłonę koronawirusa do realizowania własnych interesów i właśnie pokazują, że kiedy będzie trzeba, za pomocą narzędzi militarnych i że nikt ich nie powstrzyma. I dlatego też społeczność międzynarodowa, to co powiedziałeś o, wcześniej o Stanach Zjednoczonych czy Unii Europejskiej, musi, musi społeczność międzynarodowa musi działać tutaj zdecydowanie i radykalnie podejmować kroki, no bo no Chiny nie są demo, demokracją i tradycyjne narzędzia dyplomacji mogą być nieskuteczne, w związku z czym tutaj twardo y, będzie trzeba y, rozmawiać z władzami Chin. Y, no, to one będą próbowały na pewno tutaj, że tak powiem, y, y, rozpoznanie ogniem czy rozpoznanie walką prowadzić. No i tyle. No i być może właśnie po kawałeczku, po kawałeczku sprawdzają, sprawdzają jakby naszą odporność, znaczy naszą, chodzi mi tutaj Zachodu, odporność na ich działania, tak? A może właśnie ta taktyka salami jest robiona w takim właśnie zamierzeniu, żeby po kawałeczku, po kawałeczku, po kawałeczku sprawdzać, na ile mogą sobie pozwolić po kawałeczku odcinać, aż nie zjedzą wszystkiego, na co mają ochotę.
A ochotę będą mieli zapewne, zapewne bezpośrednio na wszystko, ale to, co mnie też interesuje w tej kwestii, uważam, że wypowiedzenie wojny Tajwanowi, próba przejęcia całego Tajwanu, to byłoby coś dużo dalej idące niż w kontekście przejmowania Hongkongu, bo jednak jesteśmy, jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że Hongkong jest tym jednym, jednym państwem z Chinami, mimo że jest ta dość szeroko zakrojona autonomia, przy czym pod kątem Tajwanu mamy do, do czynienia z czymś całkowicie odrębnym realnie, tak? Krajem, w którym odbywają się wybory, który ma bardzo silną armię jak na swoją liczebność, to trzeba przyznać, który ma ogromne wsparcie ze strony Stanów Zjednoczonych, który jest częścią pewnych porozumień, nie zawsze oficjalnie, ponieważ inne kraje Azji obawiają się oczywiście stwierdzić, że Tajwan jest częścią jakichś porozumień jako kraj zupełnie niezależny. I dlatego troszeczkę nie chce mi się wierzyć, żeby pierwsze tego typu starcie miało być już postawione na ostrzu noża, bo de facto sytuacja, w której Chiny próbowałyby zająć najpierw w ten sposób Hongkong, a później siłą Tajwan, byłaby sytuacją, która naprawdę mogłaby grozić prawdziwym wybuch, wybuchem trzeciej wojny światowej. I tutaj nie ma słowa przesady, ponieważ Amerykanie tak naprawdę realnie nie mogą sobie pozwolić na oddanie Tajwanu. Więc jeśli nie Tajwan, to zastanawia mnie, jaki kraj wokół tego, tego całego galimatiasu. Birma, w której jest, w której są rządy junty wojskowej, która jest coraz bliżej Chin? Czy jakiś inny kraj? Jak myślisz, Jarek? Na, na kogo byś postawił w tej sytuacji, na jaki konflikt teoretyczny, tak żeby Amerykanie i Chiny mogły się sprawdzić? Bo myślę, że o to im chodzi, jednej i drugiej stronie.
Tak, jeżeli będą walczyć, to rzeczywiście w którymś z państw sąsiadujących z Chinami, bądź leżących właśnie tutaj w tym archipelagu. Trudno powiedzieć. Powiem, powiem szczerze, że nie wiem, ponieważ znaczy nie, nie jestem w stanie tego, nie jestem w stanie tego tutaj zaryzykować jakiegoś konkretnego wyboru, bo to może się zdarzyć tak naprawdę wszędzie. To jest bardzo interesujące i moim zdaniem będzie miało to dokładnie taki scenariusz, jak powiedziałeś, że Amerykanie z Chińczykami będą walczyli w którymś z tych państw, na pewno nie na terenie Chin.
To jest dobre pytanie, dobre pytanie do przemyślenia, gdzie to się, gdzie to się rozpocznie.
Tutaj myślę, że jest pytanie też, jakby kwestią jest to, czy Chiny, czy Stany Zjednoczone będą chciały podważyć pewne status quo, które tam jest. Jeżeli Stany by to robiły, to podważą wtedy rząd w Birmie. To on mógł być celem. Oczywiście też teoretycznie Korea Północna, ale no Korea jest tego, z tej wyliczanki o tyle wykluczam, że no bomba atomowa jednak zbyt wielka ilość ofiar. No chyba że Amerykanie będą chcieli sprowokować stronę chińską do tego, żeby ukazała się jako mordercza, ale to jest zbyt ryzykowna taktyka, gdyby to w razie czego wyszło. I w ten sposób bym wykluczał wtedy, wykluczałbym z tej wyliczanki Koreę Północną. Myślę, że gdyby Amerykanie chcieli, e, chcieli tutaj podważyć całą sytuację obecnej, obecnego status quo, to byłaby to Birma, ponieważ to Birmie jest dziś blisko do Chin, a z drugiej strony Chiny mogłyby próbować obalić rząd w Wietnamie. Rząd w Wietnamie, który przecież jest im wrogi, jest teoretycznie komunistyczny, ale jest im dzisiaj znacznie bliżej do Stanów Zjednoczonych niż do Chin. Ten paradoks sytuacji, w której tym razem Chiny walczyłyby przeciw komunistom w Wietnamie, a Stany Zjednoczone u ich boku broniłyby ich przed Chińczykami. No, przyznam szczerze, brzmi to jak science fiction, no ale przecież pamiętajmy.
Nie, nie, to przecież sytuacja Ho Chi Minha kiedyś też była dość charakterystyczna, przecież też odwiedzał Stany Zjednoczone. To w zasadzie przypadek sprawił, jak się potoczyły, jak się potoczyła historia tego kraju, jak się potoczyły relacje chińsko-francusko-amerykańsko-wietnamskie. To, no to, to był, no, no jak najbardziej właśnie.
I jeszcze dodałbym Rosję do tego, znaczy Z S R R.
To był przypadek, podobnie jak w przypadku rewolucji kubańskiej. Wybór ideologii był podyktowany czystym pragmatyzmem, a nie wiarą w tę ideologię, po prostu sytuacją międzynarodową, czystym pragmatyzmem. To, że przetrwało to w ten sposób, tego nie wiem, jak to się stało, nie? To jest zaskakujące, ale być może uformowanie specyficznej elity politycznej na to pozwoliło właśnie. I rzeczywiście ten, ten komunizm, komunizm wietnamski to polega na co? Na czczeniu oczywiście tutaj lidera rewolucji. Generalnie przecież politycy robią sobie zdjęcia. Widzieliśmy prezydenta Andrzeja Dudę też przecież pod, na zdjęciu przed wielkim popiersiem.
W specyficznej koszulce.
To jest, to, to, to też, proszę Państwa, to jest taka <laughs> może religia państwowa dzisiaj. Taką funkcję to pełni. To, to, to rzeczywiście tam sytuacja jest bardzo trudna. To jest, no, nakłada się tam tak wiele interesów. One oczywiście są w pewnym stopniu, y, można je <clears throat> syntetyzować, konflikt generalnie dzisiaj amerykańsko-chiński, ale to jest dużo bardziej złożony problem. Nie? To poważnie to wymaga sporej refleksji, analizy bardzo dokładnej.
Na pewno, na pewno jeszcze w najbliższy piątek, kiedy się spotkamy, szerzej poruszymy ten temat. Zapewne będziemy mieli wtedy dla Państwa także więcej komentarzy ze świata, więcej komentarzy przede wszystkim z Wielkiej Brytanii i Stanów Zjednoczonych, ponieważ to jest dzisiaj, to jest dzisiaj najważniejsza reakcja. Będę też na pewno bardzo uważnie patrzył na to, co robi Francja, ponieważ po pierwsze Francja to jest głos Unii Europejskiej w Radzie Bezpieczeństwa O N Z, mocarstwo atomowe, no i dawny właściciel też terenów wietnamskich, o których tutaj wspomnieliśmy. Także ich zdanie też będzie miało duże znaczenie. Chcieliśmy Państwu chociaż tak pokrótce w tym skróconej wersji tego programu przytoczyć najważniejsze, najważniejsze działania Chin i Ameryki, które mogą oba kraje przeciwko sobie podjąć w tej dość niezwykłej sytuacji, którą także bardzo znani w Polsce eksperci, jak pan profesor Góralczyk, stwierdzają, że jest to zaskoczenie, taka silna propozycja, propozycja Chin. Sytuacja jest napięta. Podkreślam to, że to jest kolejny, kolejne otwarcie konfliktu przez Chiny z innym państwem i czekamy na, czekamy na więcej informacji. Będziemy na pewno sprawdzać Państwa komentarze pod naszym, pod postem, ponieważ ten post zapewne ukaże się w formie materiału YouTube na, na Facebooku z uwagi na pewne problemy techniczne. Śmieliśmy się już tutaj właśnie, że być może któryś z nas ma Huawei'a albo coś, coś podobnego, więc, więc może to być problemem, żeby mówić źle o Chinach.
Ja, ja, ja niestety być może to jego ekscelencja
Wyłapuje, prawda, ta, ten telefon automatycznie i, i blokuje.
ambasada.
No cóż, chciałem Ci podziękować.
A chyba rzeczywiście tak jest. Chyba rzeczywiście tak jest zawsze, kiedy padało, padało słowo China i Chiny, coś tam się rozłączało, zgadza się?
Chcia... <laughs>
Także to najwyższy czas, żeby wypowiedzieć słowo China, chyba na pożegnanie.
No i to będzie można powiedzieć, że się sprawdza, ponieważ za chwilę się, za chwilę się rozłączymy. Chciałem Ci bardzo podziękować za to, że byłeś gotowy w dzisiejszym programie wystąpić, Jarek. Dziękuję również Państwu.
Bardzo dziękuję za zaproszenie.
Do najbliższego piątku, kiedy wraz z Kacprem Gładkowskim i Jarosławem Wojtasem podejmiemy kwestię między innymi właśnie Chin i ostatnich wydarzeń na świecie. Dziękuję. Do widzenia.
Dziękuję bardzo, do widzenia.